Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Adam Strużyński i jestem członkiem Stowarzyszenia Robotyków SKALP. Bardzo mi miło, że dzisiaj mogę również opowiedzieć Wam swoją prelekcję. Moi poprzednicy podnieśli poprzeczkę bardzo wysoko, natomiast mam nadzieję, że temat, który Wam przedstawię, bardzo Wam się spodoba. Więc opowiem Wam o tym, że roboty turniejowe to nie magia. I opowiem Wam podstawowe informacje, jak takie roboty są zbudowane. Więc cała ta prelekcja będzie opierała się na dwóch rodzajach konstrukcji. Konstrukcje typu line follower, czyli takie, które podążają za linią, a także robotach z rodziny sumo, które są sklasyfikowane ze względu na swój rozmiar oraz masę. Na przykład roboty klasy mini sumo to roboty, które ważą pół kilograma i mają wymiar 10 na 10 cm. I ich zadaniem jest zepchnięcie przeciwnika z okrągłego ringu. Może nie wszyscy byli na naszych poprzednich edycjach, dlatego chciałbym pokazać Wam, jak wygląda taki przykładowy przejazd, jeśli chodzi o roboty typu line follower. Jak możecie zauważyć, te roboty naprawdę bardzo szybko są w stanie pokonać całą trasę, a także roboty z rodziny sumo. I tutaj również możecie zauważyć, że te roboty bardzo szybko są w stanie zlokalizować przeciwnika i zepchnąć go z ringu. Dobrze, już w tym momencie możemy przejść do tego, jak zbudowany jest taki robot. Możemy podzielić go na trzy główne filary. Pierwszym z nich jest mechanika, drugim to elektronika, a trzecim oprogramowanie tego robota. W płynny sposób przejdźmy do mechaniki. Głównym elementem jest rama, czyli cała konstrukcja nośna, dzięki której ten robot powstanie, silniki, koła, a także inne elementy mocujące. Jeśli chodzi o ramy, mogą one zostać wykonane w różnych technologiach. Tutaj przykład ramy wykonanej w technologii obróbki skrawaniem. Mogą zostać wykonane ze stali lub z aluminium. Inny przykład to ramy wykonane z giętych blach. I dość prężnie rozwijająca się technologia, czyli technologie addytywne, w tym przypadku technologia druku 3D, powoduje, że stworzenie własnej konstrukcji takiego robota, własnej ramy jest bardzo prosta. Możemy też w ten sposób wytworzyć koła i tak naprawdę w prosty sposób zbudować takiego robota. Inny przykład to wykorzystanie elektroniki jako ramy takiego robota. I to jest bardzo popularne, jeśli chodzi o konstrukcję typu line follower, gdzie zależy nam na tym, żeby robot był jak najlżejszy, jak najbardziej zwinny.
I uprości nam dzięki temu konstrukcję mechaniczną, natomiast tutaj ukłon dla wszystkich projektantów takich robotów, bo upchnięcie całej elektroniki na tak małych przestrzeniach jest pracochłonne i wymaga dużo, dużo wysiłku od konstruktorów, od projektantów. Ale oczywiście nie ogranicza Was nic poza Waszą wyobraźnią, więc każda konstrukcja, którą postanowicie, że będzie wspaniała, że będzie najlepiej mogła wygrać z przeciwnikami, jest tak samo akceptowalna, a tak naprawdę to później zostanie zweryfikowane, czy ta konstrukcja jest w stanie zwyciężyć z innymi robotami, więc jeśli ktoś pomyśli, że ołówki będą idealnym elementem do spychania przeciwnika, to niech po prostu zbuduje takiego robota. Silniki. Tutaj nie wchodząc zbyt szczegółowo, natomiast chciałbym też o tym wspomnieć. Możemy je podzielić na silniki prądu stałego i silniki szczotkowe prądu stałego, silniki DC oraz silniki bezszczotkowe BLDC. I tutaj może bez większych wyjaśnień technicznych, jako przykład takich silników bardzo często występujących w robotach turniejowych są silniki prądu stałego, silniki firmy Pololu. Jak możecie zauważyć, ich wymiary są bardzo, bardzo niewielkie, co sprawia, że te konstrukcje mogą powstawać dość sprawnie. No i silniki bezszczotkowe, one już nieco rzadziej występują w robotach, natomiast również są stosowane. Tutaj wymagający jest proces ich sterowania, ze względu na to, że mamy tutaj elektroniczny komutator i bardzo często do tej pory występowały też serwomechanizmy, czy też potocznie zwane serwa modelarskie. To również są silniki prądu stałego, natomiast ze względu na to, jak są stworzone, posiadają ograniczony promień ruchu i wykonują pracę w zakresie na przykład 90 lub 180 stopni. I żeby taki serwomechanizm wykorzystać w naszym robocie, konieczne jest jego rozebranie, wyciągnięcie ograniczeń mechanicznych, a także układu elektronicznego i wtedy mogą one również, można je również wykorzystać do naszego robota. Przejdźmy do kół, bo to one są również bardzo istotne ze względu na przeniesienie tego napędu. Muszą mieć odpowiednią przyczepność. Tutaj jest podobnie jak w samochodach. I te koła również mogą być różnych rozmiarów, różnych szerokości. Tutaj przykłady kół gotowych, tutaj przykład kół, które wytworzono samodzielnie. Tu akurat wykorzystano technologię obróbki skrawaniem, natomiast tak jak wspomniałem wcześniej, technologia druku 3D może być tutaj bardzo przydatna.
Inny przykład to tak jak w przypadku robota, który posiadał ołówki, również ważna jest wasza kreatywność i to, żebyście mogli wykorzystać coś, co was otacza. Tutaj przykładem są koła, które są tak naprawdę rolkami podającymi papier w konwencjonalnej drukarce 2D i one również świetnie sprawdzą się jako koła do takiego naszego małego robota. I elementy mocujące, czyli wszystko to, co jest nam niezbędne do tego, aby zamontować silniki oraz pozostałe elementy. I płynnie przeszliśmy już do elektroniki. Tutaj możemy wyróżnić mikrokontroler, czyli mózg naszego robota, regulator silnika, czyli to, dzięki czemu jesteśmy w stanie sterować silnikiem, skręcać i hamować. Zaraz omówię go bardziej szczegółowo. Czujniki, ponieważ nasz robot musi widzieć, co się dzieje dookoła niego, zasilanie, a także elementy pozostałe. Jeśli chodzi o mikrokontrolery, to tutaj wyróżnię szybko trzy bardzo popularne rodziny. Rodzina AVR, rodzina STM32, a także rodzina PIC. Bardzo często w takich konstrukcjach wykorzystywane są moduły Arduino. Są to płytki ewaluacyjne, dzięki które ułatwiają cały ten próg wejścia do świata robotyki i do pisania swoich podstawowych programów. Możemy sobie zadać pytanie, jak sterować takim silnikiem. Tak jak już wspomniałem wcześniej, to dzięki niemu jesteśmy w stanie hamować czy skręcać, ponieważ takie roboty nie posiadają układu skrętnego. Więc przepraszam, tutaj powiedzmy przeskoczyłem za szybko, więc wykorzystuje się regulatory silnika, potocznie nazywane mostkami H, jak możecie zauważyć tutaj na animacji. Przy tym, w jaki sposób zostanie przyłożone napięcie do punktów zasilania naszego silnika, możemy zaobserwować, że silnik będzie kręcił się w lewo lub w prawo. Oczywiście tą funkcję realizują sterowniki silników i tutaj też nie będę wchodził bardziej w szczegóły. I czujniki. Nasz robot musi przecież widzieć to, co się dzieje wokół niego, to czy znajduje się na czarnym polu, jeśli chodzi o roboty sumo, czy już na białej krawędzi, czy podąża za linią, jeśli chodzi o roboty typu line follower. I pierwszy czujnik, który chciałbym Wam tutaj opisać, to czujnik odbiciowy, czyli czujniki, dzięki którym właśnie widzimy powierzchnię. W jednej obudowie mamy zawarty element generujący światło, jest to dioda. Ta fala świetlna zostaje odbita od powierzchni, a następnie wraca na element światłoczuły, który informuje nas tak naprawdę względem tego, jaka jest jakość tego sygnału, na jakiej powierzchni się poruszamy.
I tutaj również występują gotowe listwy takich czujników odbiciowych, które można wykorzystać, budując na przykład swojego pierwszego robota typu line follower. I czujniki odległości. Tutaj możemy je podzielić na czujniki ultradźwiękowe. I jak działa taki czujnik ultradźwiękowy? Więc mamy sensor, który wysyła falę dźwiękową. Ona jest odbita od obiektu, a następnie wraca do sensora i następują pewne obliczenia matematyczne tego czasu. I tutaj przykład takiego czujnika. Jak możecie zauważyć, on ma bardzo szeroki zakres działania. Wspominam tutaj o czujnikach ultradźwiękowych, ponieważ one są bardzo popularne ogólnie w robotyce hobbystycznej, może niekoniecznie w robotach turniejowych, ze względu na to, że czas określania tego, w jakiej odległości znajduje się przeszkoda, jest dość długi. I czujniki optyczne. Te już są znacznie, te są powszechnie stosowane w robotach i je możemy podzielić na czujniki cyfrowe, a także analogowe. Tutaj też nie wchodząc głębiej w szczegóły, pokażę Wam po prostu dwa przykłady. Tutaj możemy zauważyć, jak wygląda czujnik analogowy, a tutaj czujnik cyfrowy. Technologicznie już tutaj te przykłady znacznie się różnią. Możecie zauważyć, że ta obudowa jest znacznie większa, z większymi soczewkami. Natomiast cyfrowy czujnik jest tak naprawdę bardzo niewielkich rozmiarów i jest zamontowany na małej płytce PCB. Zasilanie. Nasz robot w jakiś sposób trzeba podłączyć do prądu. I do tego celu wykorzystuje się na przykład koszyk na baterię. To jest najprostsze, najłatwiejsze rozwiązanie. Bateriami to tak zwane potocznie paluszki, dzięki którym możemy ożywić naszego robota. Inny przykład to już profesjonalne akumulatory litowo-polimerowe z różnymi wartościami napięcia, które wymagają również specjalnej ładowarki. I elementy pozostałe. Już tak naprawdę bardzo płynnie przeszliśmy do końca elementów elektronicznych. Moduły startowe. Są to elementy, które bardzo często są wymagane na zawodach, szczególnie jeśli chodzi o konstrukcję z rodziny Sumo, które umożliwiają sędziemu wystartowanie obu robotów w tym samym momencie i uniknięcia kwestii spornych, że na przykład roboty zostały ręcznie przez każdego z właścicieli wystartowane w innym momencie, co spowodowało, że jeden szybciej został uruchomiony i znalazł przeciwnika, więc dzięki takiemu modułowi możemy tego uniknąć. Na naszej imprezie Bałtyckich Bitwach Robotów również wymagamy, aby roboty miały zamontowane takie moduły startowe. Przetwornice zasilania. Nie zawsze to, w jaki sposób nasze Doprowadzone zasilanie, płytka wraz z mikrokontrolerem. Czasami po prostu potrzebujemy innej wartości napięcia, czy też mamy większe zapotrzebowanie prądowe, jeśli już tutaj nie wchodzę zbyt, zbyt szczegółowo, więc powiedzmy, że to są też elementy, które czasem są wykorzystywane. Moduły Bluetooth. Dzięki nim roboty mogą być przeprogramowywane. Dzięki nim program, to w jaki sposób robot się porusza, może być zmieniany bez konieczności podpinania go do komputera i przeprogramowywania, a są to tylko opcje, które możemy ustawić na smartfonie i bardzo często są wykorzystywane właśnie w robotach. IMU, nawigacja inercyjna. Tutaj nie wchodząc w szczegóły, dzięki takiemu elementowi w układzie mamy kolejną informację o tym, czy nasz robot porusza się po prostu w przestrzeni. Powiedzmy, że to jest informacja na temat IMU. I płytka PCB, czyli płytka, na której zamontowana jest cała elektronika i nad nią jeszcze chciałbym chwilę się skupić. Tutaj mamy dwie drogi. Jedną z nich jest wykorzystanie gotowej płytki, płytki uniwersalnej, jak możecie zauważyć, z wieloma otworami, dzięki którym możemy zainstalować elementy elektroniczne i polutować połączenia między nimi. Drugą drogą jest wytworzenie swojej płytki elektronicznej, na której dedykowanej tak naprawdę do naszego rozwiązania. Tutaj mamy przykład tego, jak wygląda to, jeśli chodzi o płytki uniwersalne. I od razu możemy też rozpoznać kolejne elementy. Tutaj jest właśnie moduł Arduino, moduł z mikrokontrolerem. Tutaj mamy mostek sterowniczy, mostek silników, regulator silników, przepraszam, a także tutaj przykład tego, jak może wyglądać moduł startowy. No i niestety spaghetti związane z połączeniami między tymi elementami. Ciekawsza droga, jaka może Was czekać, to wytworzenie swojej płytki elektronicznej. W tym celu najpierw musicie zaprojektować płytkę w odpowiednim oprogramowaniu, zaprojektować schemat elektroniczny połączeń między kolejnymi komponentami, a następnie narysować to, jak będzie wyglądała gotowa płytka, co jest wymagające i wymaga czasu wprawy, ale również do tego zachęcam. Jednym z przykładów środowisk, w którym możecie wytworzyć takie schematy, a następnie projekty płytek, to Autodesk Eagle, który, jak ostatnio sprawdzałem, jest darmowy dla studentów i hobbystów z pewnymi ograniczeniami.
I przeszliśmy już do ostatniej części, czyli do oprogramowania naszego robota. Tutaj możemy wyróżnić trzy główne elementy, czyli środowisko, w którym zostanie napisany program, programator, dzięki któremu będziemy mogli wgrać nasz program do naszego robota, a także sam program, czyli to, w jaki sposób ten robot będzie miał się poruszać, jak ten algorytm będzie wykonywany. Jeśli chodzi o środowiska, to jest kilka, które możemy zastosować. Tutaj możecie zauważyć, że w głównej części slajdu zawarłem właśnie dedykowane środowisko, które wykorzystuje się do programowania płytek Arduino. Programatory są one niezbędne do zaprogramowania naszych mikrokontrolerów. Można je podzielić ze względu na to na interfejsy komunikacyjne, a one są związane już z rodzinami, do jakich należy nasz mikrokontroler, ale inną drogą, bardzo popularną i też ułatwiającą właśnie ten próg wejścia do świata robotyki, jest wykorzystanie portu USB właśnie w takich gotowych płytkach ewaluacyjnych. To umożliwia nam bootloader. Jest to zaszyte bardzo małe oprogramowanie wewnątrz naszego mikrokontrolera, które umożliwia nam ten proces i wykorzystanie zwykłego przewodu USB, takiego jak od ładowarki, którym możemy połączyć się z naszym mikrokontrolerem, z naszym układem płytki i w ten sposób go zaprogramować. I to już koniec mojej opowieści, dlatego bardzo dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Pamiętajcie, że nie ma życia, są roboty. Jeszcze na sam koniec tutaj wykonam małą autopromocję związaną z tym, że stowarzyszenie posiada kanał na YouTubie. Tutaj wspomniał przede mną o tym Andrzej. Możecie tam zobaczyć jego kursy. Obecnie widzicie, że trwa właśnie live, na którym do Was mówię. Ale to, co opowiedziałem Wam dzisiaj podczas tej prelekcji, to też fragment kursu, który w najbliższym czasie pojawi się na naszym kanale, więc mówiąc jak prawdziwy youtuber, zostawcie subskrypcję i zaznaczcie dzwoneczek, ale śledźcie też nasze social media, w których będziemy informować tak naprawdę o wszystkich aktualnościach, które będziemy robić. To tyle ode mnie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę.
Jeśli podobał Ci się materiał i chcesz nas wesprzeć, możesz to zrobić, dołączając do grona naszych patronów na Patronite.